Witamy serdecznie w programie Kultura ma Głos. Grupa Liski pozdrawia Jerzyki.
Grupa Jerzyki pozdrawia grupę Liski. Jola na karnym Jerzyku.
Jolo, a ty w jakiej grupie byłaś w przedszkolu?
Ja nie pamiętam w jakiej grupie, ale to było publiczne przedszkole numer cztery, ulica Kołłątaja, i ja mieszkałam przez płot do tego przedszkola i to był najpiękniejszy chyba okres w moim życiu, to przedszkole.
A ja chłopak z Kowalowca, nie mogło być inaczej. Grupa Muchomory.
Pozdrawiam Miłaczki.
<laughs> Tak. Najbardziej w przedszkolu lubiłem leżakowanie i to mi chyba pozostało do dzisiaj. <laughs>
No może nie brnijmy w ten temat, panie dyrektorze.
No, ale dlaczego tego przedszkolaka, który cały czas gdzieś tutaj w pobliżu, a tam jeszcze sówki są niżej?
Tak. Do taki czas u nas, drodzy Państwo, yy, chyba dwa tygodnie temu po prostu z każdego naszego kąta wychodzili harcerze, a teraz przedszkolaki.
Przedszkolaki.
Piękny czas.
Mhm.
A co tutaj się działo kilka dni wcześniej, drodzy Państwo? Wielki finał naszego projektu Tradycje, nasze korzenie i wielkie kolędowanie z publicznym przedszkolem numer dziesięć na scenie. To przedszkole nosi imię Niezapominajki i naprawdę było głośno, było radośnie, było cudownie.
Mówiąc krótko, przeżyjmy to jeszcze raz. Trwają spotkania świąteczne, ale nie tylko. Odbyło się również bardzo ważne spotkanie dla przedszkola imienia Janusza Korczaka.
Jest ze mną Jolanta Ślęzak, pani dyrektor Publicznego Przedszkola numer dwa imienia Janusza Korczaka w Radomsku. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
W tym tygodniu świętowaliśmy wspólnie, mogę tak powiedzieć, bo w Miejskim Domu Kultury w Radomsku, bardzo ważne wydarzenie dla przedszkola.
Tak. Tak. To jest sześćdziesiąta rocznica nadania placówce imienia Janusza Korczaka.
Bardzo ważny bohater, bardzo ważny patron przedszkola.
Ważny, ważny patron, trudny, ale przez to y, uczymy dzieciaki, że mają swoje prawa, że mają swoje obowiązki, że, że to nigdy nie jest tak, że można sobie robić, co się chce, tylko staramy się im tłumaczyć, że właśnie y, y, obowiązki i prawa są jednakowe dla wszystkich.
sześćdziesiąt lat szybciutko minęło, ale o ile pamiętam, to chyba w dwa tysiące piątym roku jako przedszkole dołączyliście do takiej wielkiej, światowej rodziny korczakowskiej.
Tak, y, należymy do Polskiego Stowarzyszenia imienia Janusza Korczaka y, od dwudziestu już lat. No i co? No, spotykamy się od czasu do czasu w większym gronie. Mieliśmy kilka wspólnych wydarzeń przez ten czas. No, staramy się promować ideę Janusza Korczaka, bo uważamy, że one są ważne i że są potrzebne i że mają sens, szczególnie w dzisiejszych czasach.
Czy wiele przedszkoli właśnie nosi nazwę Janusza Korczaka w Polsce? Jesteście liczną grupą, liczną rodziną korczakowską?
To znaczy Korczakow, rodziną korczakowską jesteśmy dosyć liczną, natomiast nie zawsze są to przedszkola, bo jednak jest to trudny patron.
Mhm, rozumiem.
Prędzej, więc częściej są to szkoły podstawowe, szkoły średnie, a także ośrodki szkolno-wychowawcze.
Mhm, i tak trzymać z Korczakiem. Bo jak mówił Janusz Korczak, kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat.
Cały świat.
Pięknie dziękuję. Życzę kolejnych wspaniałych jubileuszy. Pozdrowienia dla y, wszystkich y, nauczycieli, pracowników, rodziców i tych najmłodszych, sówki, <laughs> misie, liski.
I Jerzyki.
A pani dyrektor w jakiej grupie była w przedszkolu jako dziecko?
A pani dyrektor y, nie chodziła w Radomsku do przedszkola, <laughs> ale nie pamiętam w jakiej grupie.
Mhm. Mhm. Ale było fajnie.
Pewnie jakieś krasnoludki.
Parafrazując słowa hymnu przedszkola, fajnie u was jest. Fajnym przedszkolem jesteście.
Nasze przedszkole to fajna sprawa.
Brawo. Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję.
Cały czas nieustannie grupa Jerzyki, nie, Liski, przepraszam, <laughs> pozdrawia Jerzyki. A teraz poważnie. Szanowni Państwo, pragnę bardzo gorąco i serdecznie, tak, pragniemy zaprosić Państwa na koncert noworoczny jedenastego stycznia o godzinie osiemnastej.
To ja też wstanę, drodzy Państwo.
Tu w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Radomsku wystąpi światowej sławy tenor Iwo Orłowski. Zapraszamy.